Cześć, witam Was w Instytucie Matematyki. Rozwiązujemy trzecie zadanie z tegorocznej matury poprawkowej z matematyki i w tym zadaniu mamy liczbę x, która stanowi 80% liczby dodatniej y i mamy obliczyć, ile wynosi y. Zatem zapiszmy najpierw, że x to się równa 80% z y i mamy obliczyć, ile to się równa y. Więc y to będzie po prostu po podzieleniu obustronnie przez 80% 1 80, 1 przez 80% x. I teraz dla ułatwienia zapiszmy to sobie jako ułamek, czyli to jest 1 przez 80 setnych x, a to się dalej równa 100 przez 80 x. Skracając sobie tutaj teraz przez 10 i możemy to jeszcze skrócić przez 2, czyli tutaj będzie 5, tutaj 4. Widzimy, że to jest 5 czwartych x, a to się równa 1 i 1 czwarta x, czyli inaczej jest to 125% z x. Zatem odpowiedzią jest A, 125% x.